Witam Cię serdecznie. Nazywam się Basia Drozdowska i jestem założycielką firmy Women Onward. Dziękuję za zakup nagrania i za to, że tu dzisiaj ze mną jesteś. Zapraszam na medytację, w której skontaktujesz się ze swoim wewnętrznym dzieckiem, co pozwoli Ci na osiągnięcie prawdziwej równowagi w życiu. Zaczynamy. Usiądź lub połóż się w wygodnej pozycji z wyprostowanym kręgosłupem. Ułóż ramiona wzdłuż ciała. Rozkrzyżuj nogi i ręce. Zamknij delikatnie oczy i zwróć uwagę na swój oddech. Wdech nosem, wydech ustami. Z każdym wydechem rozluźnij się coraz bardziej. Opuść barki i ramiona. Rozluźnij mięśnie wokół oczu. Otwórz lekko usta i rozluźnij szczękę. Jeszcze jeden wdech. I przy wydechu rozluźnij klatkę piersiową, brzuch, miednicę, uda i łydki. Teraz zwróć uwagę na swoje stopy i rozluźnij je. Poczuj, jak każdy Twój oddech wycisza Twoje myśli. Zapomnij o wszystkim, co do tej pory się wydarzyło. Zapomnij o problemach. Na tę krótką chwilę, gdy będziemy dziś wspólnie pracować, niczym się nie przejmuj. Ciesz się tym uczuciem bycia wolną od zmartwień. Poczuj, jak przyjemnie rozluźnia się Twoje ciało. Jeśli gdziekolwiek w ciele znajdują się napięcia, od razu z niego wychodzą. Pozwól im odejść, nie są Ci potrzebne. Poczuj, jak przyjemnie jest nie musieć myśleć o niczym. Poczuj, jak przyjemne rozluźnienie rozchodzi się po całym ciele.
Wyobraź sobie siebie, kiedy byłaś małą dziewczynką. Miałaś około 2 latek. Wyobraź sobie, że jesteś otoczona ludźmi, którzy cię kochają i wspierają. Są to kobiety i mężczyźni. Możesz sobie wyobrazić rodziców takimi, jakimi zawsze chciałaś, żeby byli. Możesz pomyśleć sobie o osobach, które sprawiają, że czujesz się ważna, doceniana, kochana, bezpieczna i ważna. Teraz wyobraź sobie, że jako mała dziewczynka siedzisz na krzesełku, a te wszystkie osoby są przy tobie i mówią do ciebie same piękne rzeczy. Słyszysz męskie i żeńskie głosy. Bardzo cieszymy się, że tu jesteś. Witamy cię na tym pięknym świecie. Witamy w naszej rodzinie i naszym domu. Tak bardzo cieszymy się, że tu jesteś. Jesteś taka piękna. Wszystkie nasze dzieci są piękne. Tak bardzo cieszymy się, że jesteś dziewczynką. Chcemy być zawsze blisko Ciebie, trzymać Cię i kochać. Czasami możesz czuć radość i szczęście, ale czasami możesz też czuć smutek, ból, złość czy zmartwienie. Te wszystkie uczucia są w porządku i my je akceptujemy. Zawsze będziemy Cię wspierać. Damy Ci cały czas, aby Twoje potrzeby zostały zaspokojone. To w porządku, abyś odkrywała świat i go doświadczała. Nigdy Cię nie opuścimy. Weź głęboki oddech i pozwól tym słowom wsiąknąć w każdą komórkę Twojego ciała. Pozwól sobie przyjąć je za prawdę. Poczuj tę bezwarunkową miłość, radość i akceptację.
Teraz wyobraź sobie piękne, szerokie i jasne schody, którymi zaczynasz schodzić w dół. Schodź powoli i licz je od 10 do 1. 10, 9, 8. Licz dalej w myślach. Kiedy dojdziesz na sam dół, skręć w lewo i przejdź przez długi korytarz z drzwiami po prawej i lewej stronie. Na każdych drzwiach narysowany jest jakiś symbol. Zapamiętaj ten, który przykuje Twoją uwagę. Spójrz na koniec tego korytarza i dostrzeż tam strumień jasnego światła. Zbliż się do niego i przejdź przez te drzwi. Czujesz się bezpieczna, jesteś bezpieczna. Przejście przez to światło zabiera cię na ulicę, gdzie mieszkałaś, zanim skończyłaś 7 lat. Przejdź się tą ulicą i zobacz dom, gdzie mieszkałaś. Spójrz na ten dom. Obejrzyj dach, kolor domu, okna i drzwi. Dotknij klamki. Wejdź do środka i poczuj ten znajomy zapach. Rozejrzyj się po kuchni. Przejdź do pokoju i zobacz małe, bawiące się dziecko. Uśmiechnij się do tej małej dziewczynki. Przyjrzyj się jej dokładnie. Obserwuj ją. Jak jest ona ubrana? Jaki kolor bucików ma na sobie? Co robi ta mała dziewczynka? Jak się czuje?
Podejdź do tego dziecka i powiedz jej, że jesteś z jej przyszłości. Powiedz jej, że wiesz lepiej niż ktokolwiek inny, przez co ona musiała przejść, że znasz jej ból, cierpienie, samotność i opuszczenie. Powiedz jej, że ze wszystkich ludzi, jakich kiedykolwiek pozna, ty jesteś jedyna, której nigdy nie straci. Powiedz jej, że teraz jesteś dorosła i gotowa na to, by zadbać i zaopiekować się nią. Powiedz jej, jak bardzo ją kochasz. Obejmij ją i mocno przytul do serca. Zatroszcz się nią w taki sposób, w jaki zawsze chciałaś, by się tobą opiekowano, aż poczujesz od tej małej istoty uczucie ulgi i spokoju. Możesz ją zapewnić, że od teraz będziesz tu zawsze, kiedy będzie ona potrzebowała przytulenia, rozmowy, zabawy lub czegokolwiek innego. Weź ją za rączkę i usiądźcie razem w wygodnym miejscu. Zauważ, jak naprzeciwko was pojawia się wielki ekran, jak w kinie. Na tym ekranie wyświetlane są obrazy ciebie od momentu narodzin, przez okres roczku, 2, 3 lat, wieku przedszkolnego, pierwsze dni, jak poszłaś do szkoły, najważniejsze momenty twojego życia, lata, kiedy stałaś się nastolatką, aż do życia dorosłego, do teraz.
Siedząc przed wielkim ekranem i trzymając w objęciach tę małą dziewczynkę, zobacz momenty twojego życia, kiedy jako dziecko poczułaś się zraniona, kiedy zdecydowałaś, że nie jesteś warta lub nie zasługujesz na miłość, kiedy poczułaś się odrzucona lub niechciana. Oglądając te momenty na ekranie, jako dorosła osoba teraz wiesz i rozumiesz, że jako dziecko mogłaś tę sytuację błędnie zinterpretować. Nie ma bowiem takich okoliczności, kiedy dziecko przestaje zasługiwać na miłość i szczęście. To są nasze naturalne prawa, które nam przysługują od narodzin aż do momentu odejścia z tego świata. Weź głęboki oddech i poczuj zrozumienie. Wraz z wydechem wypuść cały ból, żal i złość, którą przez tyle lat nosiłaś w sercu. Zobacz, jak to wszystko z ciebie ulatuje i znika bezpowrotnie. Z każdym wydechem wszystkie negatywne emocje wychodzą z ciebie jak szary, siwy dym, oczyszczając ciebie całą. Przytul tę małą dziewczynkę, która siedzi obok ciebie. Poczuj bezwarunkową, czystą i głęboką miłość, jaką tylko można obdarzyć dziecko. Wiesz i czujesz, że tą małą, piękną istotą jesteś ty. Spytaj, czy ta mała dziewczynka zechciałaby pójść z tobą. I zobacz, jak ona uradowanie zgadza się i rzuca ci się na szyję. Wychodzicie z domu i trzymając się za ręce, powoli wychodzicie znowu na ulicę.
Zobacz swoją mamę i tatę. Zobacz swoich najlepszych przyjaciół i rodzinę czekających na ciebie. Obejmij ich wszystkich. Zobacz, że wszyscy twoi bliscy również obejmują z radością małe dziecko, które trzymasz za rękę. Obejmij ją i poczuj, jak ona ciepło przytula się do ciebie. Wyobraź sobie, że dziecko to zmniejsza się do rozmiarów twojej ręki. Zobacz w niej całą miłość, nadzieję i potencjał. Powiedz jej, że umieszczasz ją w swoim sercu i włóż delikatnie ją do tej właśnie przestrzeni. Obiecaj jej, że każdego dnia będziesz ją odwiedzać na kilka minut. Obiecaj, że będziesz to robić regularnie. Stwórz specjalne miejsce w swoim sercu dla twojego wewnętrznego dziecka. Wyobraź sobie, że ma ona tam ciepłe łóżko, ulubione jedzenie i bezpieczne miejsce do zabawy. Pokaż jej to miejsce i zapewnij, że będziesz tam zaglądać codziennie. Kiedy poczujesz, że dziecko jest gotowe, abyś odeszła i wróciła do swojego dorosłego życia, możesz się z nią pożegnać mocnym uściskiem. To, co tu odkryłaś, to to, że patrząc na siebie samą z dzieciństwa, nigdy nie pomyślisz, że oto dziecko zasługuje na ból, osamotnienie czy brak miłości. Ty, jako dorosła osoba, również zasługujesz tylko na szczęście, miłość i radość. Już czas puścić przeszłość i zacząć budować teraźniejszość i przyszłość, której pragniesz. Pomyśl przez chwilę o tym doświadczeniu, które właśnie przeżyłaś. Poczuj to połączenie z samą sobą.
A kiedy będziesz gotowa, zacznij powoli wracać do pomieszczenia, w którym jesteś. Przeciągnij się i otwórz oczy. Poszukaj teraz swojego zdjęcia z dzieciństwa i pamiętaj o dziecku, które w tobie mieszka. Pamiętaj, aby odwiedzać je w swoim sercu regularnie i dbać o nie. Dziękuję Ci serdecznie, że byłaś tu dzisiaj ze mną. Dziękuję Ci za tą piękną i ogromną pracę, którą wykonałaś. Gratuluję Ci siły i wytrwałości i życzę wszystkiego, co najpiękniejsze i najlepsze. Zasługujesz na to. Do usłyszenia. To nagranie jest własnością Women Onward i nie może być powielane ani rozpowszechniane w jakiejkolwiek formie i w jakikolwiek sposób, na jakichkolwiek polach eksploatacji, włącznie z kopiowaniem, w tym także zamieszczeniem w internecie bez pisemnej zgody właściciela. Jakiekolwiek użycie lub wykorzystanie utworu w całości lub w jego części bez zgody właściciela w innych celach niż niekomercyjne cele prywatne stanowi naruszenie prawa.